Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak ustawić godzinę i datę w zegarku Casio G Shock G A sto. A więc najpierw przytrzymujemy sobie przez około pięć sekund ten przycisk Adjust, aż już tak piknie, będzie takie piknięcie. O, widzimy. I teraz sobie wybieramy czas. No to możemy sobie tutaj ustawiać różne te różne strefy czasowi, czasowe, ale sobie bierzemy Berlin, bo to jest nasz czas. I dobra, i później modę. I D S T to jest e, czas zimowy, czyli ustawiamy na off, e, bo nie mamy czasu zimowego. I tutaj możemy sobie ustawić e, czas na dwanaście lub na dwadzieścia cztery godziny. Ustawiamy na dwadzieścia cztery. Znowu modę. Tutaj sekundy to tam nie ustawiamy, znowu modę. I tutaj ustawiamy godzinę, jest jedenasta dziesięć. Tutaj możecie sobie tym e, rezerw lub forward przedstawiać, na przykład dwunasta, dziesiąta. Także jedenasta jest, ustawiamy modę. I tutaj minuty tak samo jedenaście jest. Jak sobie chcecie zmienić, to tym rezerw albo forward. To znowu modę. I tutaj dwa tysiące szesnasty rok, a więc ok. Modę. I tutaj sobie wciskamy e, dzień miesiąca, no, który dzień miesiąca, a więc jest grudzień, więc dwanaście. I dzisiaj jest pierwszy, więc też modę. I akceptujemy. Jeszcze L T jeden, ok. I jak wszystko się zgadza, to wciskamy Adjust. I mamy pięknie godzinę i datę ustawioną. Dzisiaj jest czwartek, a więc tu, dobrze. Także to byłoby, byłoby na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Do następnego razu, trzymajcie się, hej.